Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak nagrywać ekran w tablecie Samsung Galaxy Tab A osiem. Na początku otwieramy centrum yy, sterowania, a następnie ściągamy pasek jeszcze raz w dół, tak aby wyświetlić więcej opcji. Teraz szukamy opcji rejestr ekranu i naciskamy ją. Teraz yy, wybieramy, czy dźwięk ma być z multimediów, czy z multimediów oraz mikrofonu, czy ma go w ogóle nie być. Możemy też wybrać, czy mają być pokazane dotknięcia. Następnie dajemy zacznij nagrywać. Rozpoczyna się odliczanie, które my możemy pominąć. I teraz my nagrywamy ekran. I gdy chcemy zapauzować nagrywanie ekranu, naciskamy pauzę. W tej chwili możemy na przykład otworzyć y, aplikację lub zmienić kartę i zacząć nagrywać od nowa. Natomiast jeżeli chcemy przerwać nagrywanie, naciskamy kwadracik. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.